Hej dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie ciuchowym. Dzisiaj kurtki z Bonprixa. Troszeczkę inne kurtki niż te okrycia wierzchnie, które zamawiałam na Allegro. Tamte były takie trochę bardziej przejściowe i niestety nie wszystko wypaliło i nie we wszystkim dobrze wyglądałam, czy też dobrze leżało. Natomiast to są bardziej kurtki takie powiedzmy na chłodniejszą jesień, wel ewentualnie zimę. Ja nie potrzebuję takiej kurtki, wiecie, bardzo mocno puchowej, że jak jest minus 20 stopni, to ja stoję przez 15 minut na przystanku i marznę, więc potrzebuję coś ciepłego. Ja raczej patrzę na kurtkę, żeby mi było wygodnie na przykład gdzieś przejść, gdzieś podejść, niż że właśnie gdzieś w jakimś tam w krótkookresowym czasie, niż jakoś właśnie tak długofalowo. Dlatego ja raczej na przykład patrząc chociażby po tym, jak moja mama wybierała kurtkę, jak teraz sobie szukała, a jak ja wybieram. Moja mama musi mieć kurtkę co najmniej za tyłek, ponieważ siada na zimnych ławkach czy w tramwajach, czasami są zimne fotele i tak dalej. Poza tym, żeby jej nie podwiewało. Musi mieć kaptur, ponieważ ona lubi mieć kaptur od wiatru. Nie lubi nosić czapek, bo ją uciskają w głowę, jest jej źle, więc ona woli na przykład mieć kaptur. Ja w ogóle nie mam takiego <laughs> problemu. Ja po prostu wybieram kurtkę, żeby mi było wygodnie. Z reguły bez kaptura, bo i tak go nigdy nie noszę. Jeżeli deszcz pada, to trudno, nic mi się nie stanie. Jeżeli wiatr wieje, ja akurat albo noszę czapkę, albo po prostu nauszniki. No i też kurtka akurat u mnie spokojnie może być, powiedzmy, tuż za pupę, albo tak w okolicach bioder się kończyć. U mojej mamy musi być jednak tak powiedzmy do połowy ud, powiedzmy, że kolana. U mnie spokojnie właśnie tuż za pupę, bo jak siadam, ja akurat no nie siadam na zimnych ławkach raczej, <laughs> nie zdarza mi się. A w samochodzie akurat i tak z reguły jeżdżę bez kurtki, więc ja mam zupełnie inne wymagania co do tego właśnie, jakiego rodzaju chcę mieć kurtkę. Więc tak, to tak na wstępie. Druga rzecz, słuchajcie, bo zapomnę, ale zdarzyła mi się ciekawa rzecz z tą paczką. Mianowicie opowiadałam Wam na Instagramie w ogóle tą sytuację. Jeżeli chcecie takie smaczki, czy też w ogóle takie przeżycia domowe, to wbijajcie do mnie na Instagram, bo tam się czasami dzieją dziwne rzeczy, jak na przykład wydaje mi się, że z tą paczką. Ja nie chcę jakby mówić, że to na pewno to, ale nie mam za bardzo innego wytłumaczenia. Nigdy mi się to wcześniej nie zdarzało i tak mi się wydaje, że to może być stąd. Otóż słuchajcie, najprawdopodobniej na 90% w paczce ukrył się szerszeń. Bo tego samego dnia, kiedy przyjechała paczka, ja ją sobie rozpakowałam, żeby, wiecie, popatrzeć na te kurtki. Myślałam, żeby jej nie poprzymierzać, ale jednak lubię przymierzać je, powiedzmy, że tak na żywo, na świeżo przed wami. Boże, już się grzeje w tej kurtce. Może trzeba było <laughs> jednak to powiedzieć, zanim ją założyłam. Ale otworzyłam ten wielki karton, bo wiecie, no tutaj jest 5 kurtek, więc ten karton jest po prostu taki. Otworzyłam ten karton i on sobie tak leżał. I po jakimś czasie zaczęłam słyszeć brzęczenie w domu, ale takie, jakbyście, nie wiem, włączyły jakiś agregat, albo jakby wam cały ul brzęczał, nie wiem co to było. Znaczy wiem co to było, to był szerszeń po prostu, bo wstałam, spojrzałam, a pod sufitem, przy plafonie, przy świetle, nie wiem, takie to było.
Tak mi się wydaje, że to był szerszeń. Tak na moje oko, bo to było za duże na osę, pszczołę. Wydaje mi się, że to mógł być szerszeń. Powiem Wam, że dostałam mikrozawału. Na szczęście, ponieważ on akurat latał, że tak powiem, na wyjściu z salonu i ja się go strasznie bałam i stwierdziłam, że nie przejdę koło niego. Na szczęście po mojej stronie w salonie, ponieważ wychodzi się z salonu na taras i tam przy tarasie mieliśmy taką łapkę elektryczną na owady, że wiecie, naciskacie taki guziczek i trafiacie taką łapką, która wygląda jak do tenisa czy do badmintona i tam jest prąd i on po prostu szybko zabija jakiegoś tam niechcianego owada. Więc wzięłam tą łapkę, zamachnęłam się na tego szerszenia, a on skubany dalej napierał, więc po prostu tłukłam tego szerszenia jak nienormalna, potem zaczęłam po nim skakać, jak on spadł na podłogę, więc tak, moja taka uwaga drobna jest po prostu, żebyście uważały, żebyście były świadome, nie to, żebyście nagle przestały zamawiać z Bonprixa, bo wysyła wam szerszenie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o zwrócenie wam uwagi, mi w ogóle to by do głowy nie przyszło. Nie sądzę, żeby był z kratek wentylacyjnych, bo on był za duży, po prostu ja nie mam aż tak dużych kratek, żeby on się tam przecisnął, więc moje podejrzenie pada właśnie na tą paczkę, głównie dlatego, że ona dosłownie była pod spodem, więc mi się wydaje, że on po prostu wyleciał taki trochę oszołomiony i poleciał do światła i tak sobie tam, wiecie, fruwał. Więc tak, to tylko taka moja uwaga, bądźcie ostrożne, jeżeli coś zamawiacie, może po prostu tylko chcę was ostrzec, uczulić, nie żeby was tam jakoś straszyć, tylko po prostu zwrócić wam na to uwagę. Dobra, bo już się strasznie grzeję w tej kurtce, muszę wziąć sobie telefon i odpalić mojego maila. Kurtkę pierwszą, którą mam na sobie, mam w rozmiarze 52 i ona kosztuje 189,99. Zostawiam Wam linka do wszystkich kurtek pod spodem, żebyście mogły sobie wejść i poczytać, bo niektóre mają puch, niektóre nie mają. Ja wybierałam, powiem Wam, kurtki wizualnie. Jedną kurtkę wybierałam tak bardziej funkcjonalnie, to jest taka, wiecie, soft shell od wiatru, ale inne wybierałam bardziej wizualnie. I ta kurtka wyglądała na trochę bardziej wciętą w talii. Ja ją mam w rozmiarze 52. Zastanawiam się, czy ja bym weszła w rozmiar 50. Ona w ogóle nie ma suwaka. Tutaj jest podszyta od spodu, oho, jak mi chłodniej od razu. Podszyta jest tu tylko tu, jakby w tym miejscu takim pseudofuterkiem, natomiast dalej jest normalnie taki śliski, oliwkowy materiał. Tutaj mamy też to futerko, tu jest taki dosyć, no, wysoki kołnierz, taki, że tak powiem, pod nos się można zapiąć. Nie chcę się za bardzo zapinać, bo nie chcę go utytłać po prostu fluidem, bo to jest niefajne. Zwłaszcza, że widzę, że ona jest po prostu na mnie za duża, więc na pewno ją odeślę, więc po prostu nie chcę tego ubrudzić. Więc tutaj zapinamy się właśnie na te zatrzaski, co moim zdaniem akurat nie jest zbyt dobre, bo po prostu będzie nam tutaj wiało. Dodatkowo niestety no, wygląda na to, że kurtka jest na mnie za duża. Mamy tutaj dwie kieszonki, które są zapinane na suwak, chociaż dla mnie one powinny być w tym miejscu. Tutaj jakoś tak muszę za bardzo ręce do przodu jakby wkładać, wolałabym je troszeczkę z tyłu, więc Fajnie wyglądała, podobało mi się to futerko, podobał mi się ten ciemnooliwkowy taki właśnie kolor. Jeszcze Wam pokażę z tyłu też, jakiej ona jest długości, tak? Tutaj zaczynają się moje nogi, kończy się moja pupa, więc jakby kurtka jest dosyć krótka, ale tak jak mówię, ja akurat takie krótkie, krótkie kurtki wybieram. Natomiast mi osobiście jakby to nie przeszkadza, bo ja po prostu szybko to zdejmuję i szybko rozpinam. Natomiast wydaje mi się, że jest to raczej mało funkcjonalne, bo jednak no tędy będzie nam wiał wiatr. Takie jest moje zdanie. Tutaj jeszcze a propos tego, jak to zapiąć, to tu mamy też guzik, także tu zapinamy tak, a resztę zapinamy tak. To też o, i wtedy ona w ten sposób wygląda. Jeszcze może tutaj, nie chcę, no mówię, boję się, że mnie nie pobrudziła fluidem, więc nie chcę jej tak bardzo dopinać, ale mniej więcej w ten sposób to wygląda. Tylko niestety właśnie no, kurtka jest za duża na mnie. Szkoda. Kolejna kurtka również w rozmiarze 52 i ona już jest o wiele droższa, bo kosztuje 260 zł. Ona ma taki, widzicie, kolorek ombre, co mi się bardzo spodobało. Jest na mnie dobra, to 52 całkiem dobrze leży. Wydaje mi się, że 50 jakbym wzięła, byłoby za małe. Prawdopodobnie nie miałabym tutaj za bardzo swobody ruchu, a zwłaszcza, że mam taką dosyć cienką bluzkę pod spodem. Nie wiem, czy to jest kurtka, nie sprawdziłam niestety, czy on, by the way, ma kaptur, tak jak <laughs> mogłyście zobaczyć. Jak na kurtkę za 259 zł, to zastanawiam się, czy ona ma puch w środku, bo jest dosyć cienka. No i nie powiedziałabym, że to byłaby kurtka dobra na zimę, bo właśnie takie mam wrażenie, że to jest jednak cieniutki materiał. Warto zaznaczyć, że tutaj, w przypadku tej kurtki, przy każdym suwaku, przy każdej jakby takiej sprzączce mamy jeszcze osłonkę z papieru. Nie wiem, z czego wynika, że przy jednych to jest, przy innych nie ma. Może właśnie kwestia ceny, może to jest ta seria premium, tylko nie zwróciłam uwagi. Ona występowała też jeszcze w jakimś innym ombre, chyba szarym, tak mi się wydaje. I to ombre bardzo mi się spodobało, tylko że tutaj przy rękawach raczej chyba, nie wiem czy chciałam, no, czy, no pasuje trochę tak, że jest tutaj jasne na dole, tylko że przy rękawach to się będzie strasznie syfić. Jednak tutaj no to jest normalne, tak, dotykamy czegoś i tak dalej, rękawy będą zaraz całe, całe utytłane. Natomiast ogólnie powiem Wam, że kurtka mi się podoba i też fajnie na mnie leży. I tu już są kieszenie o wiele lepiej, bo są troszeczkę dalej. Ja spokojnie mogę włożyć ręce w kieszeń i jest mi wygodnie, a nie mam wrażenia, że wkładając ręce do kieszeni gniotę sobie biust, bo to trochę tak wygląda, że muszę włożyć w ten <laughs> sposób ręce do kieszeni. Uff. No, przymierzanie kurtek, <laughs> powiem Wam, w lampach w domu to jest hardcore, bo się robi strasznie gorąco. Ale tak, to jest kolejna kurtka i powiem Wam, że ta mi się podoba. Tylko jeszcze zobaczę, jak te następne, bo 259, no mówię, ona jest cienka, muszę sprawdzić, widzicie, powinnam była to sprawdzić, czy ona ma puch, czy nie, ale tutaj na pewno znajdziecie informacje i tak jak mówię, linki na dole w opisie, bo wtedy można po prostu zobaczyć też inny rozmiar i inny kolor. A często jest tak, że te kurtki występują też w innych kolorach, więc po prostu to tak by the way. Następna kurtka, jak widzicie, mega zabudowana. Po pierwsze rozmiar 52 i również kosztuje tam około 240 czy 250 zł.
Mamy tutaj wewnętrzne ściągacze. Przy kapturze mamy futerko. Tu jest bardzo wysoko zapinana tutaj, jak widzicie, aż po sam nos. Tylko tak jak mówię, nie chcę ubrudzić jej podkładem, więc od razu ją rozpinam. Tutaj mamy też kieszenie. Nie są zbyt wygodne te kieszenie. Poczekajcie, może spróbuję w ten sposób to zrobić. Tamte były wygodniejsze. No i też jest o wiele dłuższa i trochę inaczej też zrobiona. Jak widzicie, ona ma jakby tutaj do tego momentu jest taka w pewnym sensie materiałowa, a tu, czyli gdzie siadamy na zimnym, gdzie możemy usiąść niechcący na mokrym, czy coś w tym stylu, już jest taka jakby ortalionowa, tak? Czyli z tego takiego bardziej śliskiego materiału. Jeszcze Wam pokażę, jak to z tyłu wygląda, tak więc mniej więcej od bioder zaczyna się już właśnie ten taki śliski materiał. Jest bardzo, bardzo ciepła, bo dosłownie nie wiem ile stoję minutę w tej kurtce i już mi jest strasznie gorąco. Natomiast to, co mi się podoba, to właśnie te rękawki. Ja bardzo często z tego korzystam. Jak chodzę na spacery, mam też taką bluzkę właśnie z takimi wydłużonymi rękawkami, więc ja to bardzo lubię. No i też troszeczkę mamy więcej, wiecie, ściągacza tutaj przy nadgarstkach, więc nie będzie nam wiewać wiatr. Mam ją w rozmiarze 52 i też zastanawiam się, czy nie jest z kolei troszeczkę za duża. Czy jednak mam pełną swobodę ruchów i właśnie się zastanawiam, czy w 50 bym weszła, czy byłaby za mała. No ciężko mi jest powiedzieć, bo ona jest dosyć ciężka ta kurtka, w sensie jest w porównaniu do tych poprzednich, jak się już normalnie zasapałam z tymi kurtkami, w porównaniu do tych dwóch poprzednich ta jest bardzo krępująca ruchy. Pomimo tego, że w teorii jakby nie krępuje ruchów, to jednak przez swoją konstrukcję, przez to, że ona jest taka jakby gruba, ciężka, krępuje mocniej ruchy niż właśnie te poprzednie kurtki, więc to ja bym raczej w niej nie chodziła, bo bym po prostu się strasznie męczyła od samej jakby samego noszenia kurtki, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Po prostu jest zbyt uciążliwa, po prostu trochę niewygodna, no może tak. Następna kurtka również rozmiar 52. Wydaje mi się, że wszystkie mam w rozmiarze 52, ale ta już jest stanowczo za duża na mnie. Ona kosztuje 160 zł, chyba jest najtańsza z nich wszystkich. Ogólnie mi się bardzo podoba. Podoba mi się, że jest czarna właśnie w takie różyczki, jest dosyć fajna. Nie ma kaptura, kieszenie ma takie, powiem Wam, że właśnie w tym miejscu, który mi nie odpowiada, natomiast są wyściełane polarem, to też przyjemnie jest po prostu dla rąk. Tutaj ma ściągacz, nie ma żadnego jakby ocieplacza, nie ma żadnego takiego, wiecie, ściągacza jak na przykład tamta, tylko tyle, że jakby rękaw tutaj ma dodatkowo jakby wszytą gumkę, więc on tutaj się trzyma. Jest zapinana na suwak, co możecie zobaczyć, oraz dodatkowo na, no, jak to się nazywa, na zatrzaski, więc tak ona wygląda. I jeszcze tak na szybko, jeżeli bym się tak dopięła, no to jest pod same usta, tylko tyle, że nie ma tutaj na przykład też wyściełania polarowego, więc na pewno będzie się brudzić od podkładu, od pomadek, od kremów, od wszystkich takich rzeczy, więc to będzie do czyszczenia. Zresztą no, jak każda, cały czas powtarzam, że nie chcę ubrudzić tutaj podkładem, jak przymierzam. Bardzo mi się ona podoba, ale <clears throat> chyba akurat w przypadku tej, może troszeczkę bardziej się zapnę, ale w przypadku tej chyba rozmiar 50 byłby zdecydowanie lepszy. No i właśnie za 160 zł nie wiem, czy ja sobie jej nie wymienię na rozmiar mniejszy, bo bardzo mi się podoba. Jest też krótka, możecie zobaczyć, że właśnie tak jak ta pierwsza, ona jest tak mniej więcej do bioderek, czyli taka długość mi odpowiada. Ja akurat takie kurtki lubię. Tylko właśnie no, jest po prostu zdecydowanie za duża na mnie. A szkoda, bo akurat chyba ta mi się i ta jeszcze ombre. Te dwie mi się najbardziej z tego całego zamówienia podobają. Obstawiam, że ten wzór będzie nazwany wzorem babciowym, bo ma kwiatki. Kwiatki z reguły są wzorami babciowymi. Cóż mogę poradzić? Najwidoczniej mam taki gust, nie wiem. Mi się ta kurtka osobiście bardzo podoba. No i na koniec kurtka softshell. Mam ją też w rozmiarze 52, jak wszystkie pozostałe kurtki. I ona kosztuje chyba znowu 250, coś koło tego. No i niestety jest za duża, a ta mi się najbardziej podoba z całego zamówienia. Znaczy to ubrałam z myślą właśnie takim funkcjonalnym, kiedy wychodzę na spacery, bo jednak już ta moja bluzka z długim rękawem i bluza trochę nie wystarczają, już jest za zimno. I nie mam takiej kurtki właśnie przeciwwiatrowej. Mam takie kurtki po prostu codzienne, więc pomyślałam sobie, że właśnie taka byłaby całkiem fajna, ale niestety no chyba przestrzeliłam się z rozmiarem. Nie wiem, mam takie wrażenie, bo tak, tutaj jest zbyt dużo tego materiału. Wydaje mi się, że jednak rozmiar 50 byłby lepszy. Mam pełną swobodę ruchu, bo ona jest naprawdę, no, to jest kurtka sportowa, więc ona ma zdecydowanie więcej jakby chyba elastanu, czy też generalnie ma taki materiał. Jak widzicie, tutaj właśnie ona ma tą wstawkę taką dodatkową na kciuk. Ja może teraz na razie to zdejmę. Elementy, które tutaj są, są odblaskowe, czyli mamy, co my mamy tu odblaskowego? Wydaje mi się, że chyba to było odblaskowe. Tutaj wokół, pokazuję, nie widać, tu wokół kieszeni też mamy odblaski. Kieszenie są płytkie i niezbyt wygodne, żeby na przykład trzymać ręce w kieszeniach. Nie wiem, czy coś tu więcej zmieścimy. Mamy też w tej kurtce kaptur, który jest odpinany, więc też, no, <laughs> halo. Więc kaptur można sobie spokojnie odpiąć, on ma tutaj suwak i po prostu rozsuwamy, odpinamy tutaj rzepę i zdejmujemy kaptur. Tak więc ja podejrzewam, że jeśli bym ją wymieniła na rozmiar mniejszy, to raczej nosiłabym ją bez kaptura. Jak widzicie, dosyć No, wysoko się tutaj zapina i tu właśnie jest wykończona polarem, tak żeby było troszeczkę cieplej, więc myślę, że też fajnie będzie się to czyściło, po prostu wyprać i tyle, tak? Natomiast no właśnie, nie wiem, no mam wrażenie, że jest za duża, może niekoniecznie tu, tylko właśnie w rękawach jest zbyt dużo materiału. Ja takiej kurtki nigdy nie miałam i nie wiem, czy lepiej, żeby było, czy lepiej, żeby ona jednak była troszeczkę bardziej ściślejsza, bardziej przylegała do ciała, więc zastanawiam się, czy nie właśnie nie wymienić jej na rozmiar 50 i ona jeszcze występowała, bo tutaj mamy jakby wstawki miętowe. Jest ciut, dosłownie ciut dłuższa od pozostałych kurtek, tak myślę, że no nie wiem, z 10 centymetrów. Niewiele, nie jest taka długa jak ta taka zielona z tym takim łączonym materiałem, ale jest dłuższa niż na przykład ta pikowana przed chwilą. Więc zaczęłam mówić, że ta ma miętowe wstawki takie. Był jakiś jeszcze inny kolor, tylko właśnie nie pamiętam jaki. Ale właśnie się zastanawiam, czy nie powinnam jej wymienić jednak na rozmiar mniejszą, bo tak mam wrażenie, że tutaj dużo tego materiału jest. Chyba tak, tak mi się wydaje, że jednak w przypadku tej kurtki rozmiar 50 byłby lepszy i chyba ją wymienię na rozmiar mniejszą, bo to właśnie będzie, to jest to, czego ja szukałam, takiej właśnie kurtki, że jak idę na spacer, jest względnie powiedzmy ciepło, ale wieje, to to będzie dobra kurtka, gdzie właśnie od wiatru będzie mnie trzymać. Ta kurtka z Allegro niestety była troszeczkę za wąska tutaj w brzuchu, co zresztą mówiłam w filmie, ale też dużo osób pisało w komentarzach pod spodem. No i zdecydowałam się ją odesłać, bo jednak tak jak próbowałam się w niej ruszać, po prostu zbyt krępowała mi ruchy, a ta zdecydowanie no nie krępuje ruchów, jest bardzo dużo tutaj jakby miejsca, więc znaczy jest dużo miejsca, bo jest, mam wrażenie, rozmiar za duża, więc no chyba jednak ją wymienię na właśnie na rozmiar mniejszy. Jeżeli miałyście tego typu kurtki sportowe, o, muszę się rozpiąć, bo się ugotuję w tych światłach, <clears throat> to dajcie mi proszę znać. Aha, w ogóle tutaj jest taki suwak, że można go też jakby rozpiąć od dołu, tak? Czyli zapinane jest od góry i od dołu. I jeszcze ta właśnie długa kurtka, która miała łączony materiał, też taki suwak miała, zapomniałam wam powiedzieć, bo to jest też dobre, jak się na przykład mu trzeba nogę zadrzeć i trzeba <laughs> rozpiąć od dołu kurtkę. Więc jeżeli miałyście takie kurtki, to dajcie mi znać, czy faktycznie ten rozmiar mniejszy będzie dobry. Zresztą wy też widzicie trochę mnie inaczej niż ja siebie widzę. Mam wrażenie, że jednak no tu, tak, jak nawet jak stoję, jak rozmawiam, to że ten nadmiar materiału na rękawach jakoś tak niedobrze wygląda. No nie wiem, dajcie mi znać, jestem bardzo ciekawa właśnie waszego zdania. Ja raczej tą kurtkę wymienię na mniejszą, tak mi się wydaje, że tak będzie najlepiej zrobić. Teraz już ją muszę ściągnąć, bo po prostu zaraz się ugotuję w tych lampach i w takiej ciepłej kurtce. O, możecie też zobaczyć, że podszewka jest cała miętowa. Tak więc tak, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o kurtki. Kilka kurtek tak naprawdę. W zasadzie wszystkie idą do zwrotu, <laughs> bo są za duże. Może ta, chyba że ta ombre ewentualnie. Ta ombre mogłaby zostać, ale muszę spojrzeć właśnie, no bo ona kosztuje 250 zł. <clears throat> A jak na taką cenę jest dosyć droga, dosyć cienka.
Ewentualnie się zastanawiam właśnie nad wymianą tej. I chyba jednak wszystko odeślę i wymienię tą na mniejszy rozmiar. Natomiast jeszcze mam chwilę czasu do odesłania tych kurtek, więc bardzo Was proszę o komentarze, żebyście dały mi znać właśnie, jak na przykład z tą jest. Czy jednak ten rozmiar mniejszy. Takie mam przeczucie. Ale czekam na Wasze komentarze, dziewczyny. Powtórzę się, linki w opisie znajdziecie, jeżeli macie ochotę spojrzeć na te kurtki, ewentualnie inne warianty kolorystyczne. Tak jak mówię, tutaj było coś chyba malinowy, taki albo rabarbarowy, jak to nie nazwają, taki chyba mi się wydaje, że taki był. No dobra, więc ja w takim razie dziękuję Wam, dziewczyny, serdecznie za oglądanie, czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, pa pa!